Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na czytania prywatne, które w formie filmiku wysyłam na Twojego maila. A dzisiaj wiadomość dla Ciebie. Zobaczmy, co się pojawi. Paź denarów to niespodzianka dla Ciebie. Może to być propozycja, która bardzo Cię ucieszy. Twój pomysł własny, który w końcu zacznie się realizować. Jest to karta obietnicy, że bardzo będziesz zadowolona z przebiegu zdarzeń. Sprawiedliwość mówi: bądź rozważna. Warto mieć oczy szeroko otwarte, trafnie oceniać fakty. To szansa dla Ciebie na uporządkowanie pewnych trudnych spraw z przeszłości, odzyskanie poczucia harmonii. Ważne, by być szczerym wobec siebie i wobec innych. Piątka buław pokazuje, że bardzo potrzebujesz tego nowego planu dla siebie. Pokonasz w sobie trudne emocje i blokady, co pozwoli Ci odbudować się. Odzyskasz swoją wewnętrzną moc. Nadchodzi czas, aby zająć się sobą. Świat otworzy przestrzeń możliwości, a Ty odnajdziesz tę właściwą dla siebie. To może być początek zupełnie nowej drogi Twojego życia. Awans, nowa praca, nowa miłość, nowa podróż życia. Powodzenia, pa!